Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj to będzie moja pielęgnacja poranna i wieczorna na żywo. Filmik już kiedyś zapowiedziałam, obiecałam, także jest. Jakiś czas temu nagrałam Wam taki filmik z kosmetykami i z planami pielęgnacyjnymi na jesień i zimę, ale bardziej był to haul, dlatego że ja wtedy jeszcze tych kosmetyków nie zaczęłam używać, tylko po prostu pokazałam Wam, co zakupiłam, jak to sobie chcę zaplanować i co zamierzam używać w tym nadchodzącym sezonie. Natomiast teraz już tych kosmetyków używam tam mniej więcej od 2 tygodni i nakręciłam, tak jak mówiłam, taki filmik z poranną pielęgnacją i z wieczorną na żywo, czyli nakładam te wszystkie kosmetyki i między innymi też Wam mówię troszeczkę o takich pierwszych wrażeniach, jaka konsystencja, jak się wchłaniają, jak pachną i tak dalej. Oczywiście nie jestem w stanie się jeszcze wypowiedzieć na temat skuteczności tej pielęgnacji, bo o tym to będę mogła powiedzieć gdzieś tam pod koniec lutego. Na razie to są wciąż jeszcze takie pierwsze wrażenia, natomiast mówię, te wszystkie kosmetyki, które zakupiłam, ułożyłam w jakąś tam sensowną całość, rozplanowałam, które używam rano, które wieczorem, które ze sobą łączę i tak dalej. Także o tym Wam chcę dzisiaj opowiedzieć. Muszę też Wam przypomnieć, że ja nie używam codziennie tych samych kosmetyków, dlatego że niektóre mam takie, które rotuję i na przykład jakieś tam używam co drugi dzień, albo troszeczkę tą pielęgnację zmieniam, albo ją bardziej wzbogacam, albo bardziej ją zubażam. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać tylko te kosmetyki, które rzeczywiście zakupiłam nowe, czyli cała ta pielęgnacja będzie się opierać na, no nie na tylko, ale na między innymi wszystkich tych nowych kosmetykach, o których opowiadałam w poprzednim tym filmie z planami pielęgnacyjnymi. Wspomnę też jeszcze, że cała moja pielęgnacja kręci się wokół melasmy, także wszystko to, te kosmetyki, o których wspominam dzisiaj w filmie, są między innymi przeznaczone do walki z melasmą, ale również też kosmetyki przeciwzmarszczkowe. Przypominam, że jest cała playlista odnośnie melasmy, także ten film i ten poprzedni, o którym mówię, też jest w tej liście melasmy, tak jak i wiele innych filmów. Także jeżeli borykacie się też z tym problemem, chcecie więcej informacji, wskazówek, jakie kosmetyki polecam, jakie składniki aktywne przede wszystkim i jak wygląda cała ta moja strategia pielęgnacyjna, to zapraszam Was do obejrzenia tych filmów właśnie z tej playlisty melasma, także to wszystko podlinkuję na dole, a teraz już serdecznie zapraszam do oglądania. <clears throat> Dzień dobry, witajcie w porannej rutynie pielęgnacyjnej. Twarz już oczyściłam, użyłam tego cleansera z B Skincare. To jest mała angielska firma, ja już kończę się, ostatnio uparłam na ten cleanser, bo już go mam na dole, także wykańczam ten cleanser. On jest taki delikatny, to jest taka emulsja, ani to mleczko, ani żel i ścieram to wszystko tym ręczniczkiem bambusowym moim ulubionym. Także to już zrobiłam i teraz nałożę ten tonik z Hada Labo. Tutaj mi jeszcze zostało niewiele, także go wykańczam. To jest tonik z Hada Labo w tej serii Shiroyun i to jest ta wersja z kwasem traneksamowym. I tak jak mówiłam, się zorientowałam, że jest chyba wersja Rich i Light, bo ja w zeszłym roku, czy tam 2 lata temu miałam ten tonik w takiej wersji bardziej żelowej, a to jest taki bardziej wodnisty. I to mi się bardziej podoba, bo się szybciej wchłania. Nie wiem, czy ja do końca jestem fanką tych takich żelowych toników, bo nie wiem, mam wrażenie, że nie mogę ich tak dużo nałożyć, a ten tonik się na tyle fajnie, lekko wchłania, że można go nawet nałożyć i więcej. Jak widzicie, ja go nakładam na całą twarz, szyję, dekolt, dłońmi i on się naprawdę bardzo fajnie wchłania. Lubię te toniki z tego Hada Labo, naprawdę. Jestem ciekawa, czy ten inny, na przykład tam jest jeszcze z arbutyną, może na tamten się skuszę. Zobaczę. Słuchajcie, i teraz tak, po stonizowaniu ja teraz będę do Was mówić, ale normalnie to nie czekam, tylko nakładam jedno po drugim, dopóki ta twarz jest jeszcze mokra. Normalnie, jeżeli używam serum z witaminą C, w sensie takim, że z kwasem askorbinowym, to zawsze to serum idzie jako pierwsze. Natomiast w tej chwili nie używam serum z kwasem askorbinowym, tylko z inną formą witaminy C, więc one nie są zależne od pH, więc nie muszę ich nakładać od razu. Dlatego w tej chwili nakładam w pierwszej kolejności to serum z jadem pszczelim z Apigen Royal, dlatego że po prostu chcę skończyć już ten kosmetyk, też już go długo używam. On ma postać takiego zupełnie przezroczystego półżelu. Wieczorem jakoś mi ciężko jest włączyć do pielęgnacji to serum z jadem pszczelim, dlatego że też używam wieczorem retinol, który nakładam jako pierwszy i potem już mi się jakoś kłóci, żeby nakładać takie żelowe serum. Więc w tej chwili nakładam to serum rano. Ono też jest bardzo lekkie, szybko się wchłania. No jest takie jakby troszkę tłustawe, teraz mi się tak wydaje. No dobra, i teraz nakładam swoją witaminę C i mówię, że zaczęłam testować to serum z witaminą C z formą etylowaną z The Ordinary i ona ma właśnie taką lekko tłustawą konsystencję, dlatego lubię to mieszać z czymś żelowym, więc mieszam to z niacinamidą z Geek and Gorgeous. Dlatego, że nie lubię takich tłustych konsystencji nakładać bezpośrednio na skórę twarzy, dlatego, że to się po prostu marze i źle się wchłania. Także nakładam sobie z Geek and Gorgeous trochę tej niacinamidy, ona ma taką formę żelową i na to dokładam trochę tej etylowanej witaminy C z 4-5 kropli i w ten sposób to wszystko nakładam.
I dzięki temu to się lepiej wchłania. Drugim sposobem nakładania, jeżeli nie chcecie tego mieszać, to można nałożyć właśnie bardziej obficie tonik, czy spryskać twarz jeszcze mgiełką, żeby ona była taka naprawdę mokra. I wtedy nałożyć tą właśnie formę tłustą witaminy C. Czy to ta forma etylowana, czy ten tetra, ona też, mówię oczywiście o The Ordinary, ona też jest taka właśnie w tej samej postaci, takiej tłustawej. To się i tak, bo to nie jest typowy olejek, to jest na bazie tego propaneidolu i to się i tak szybko wchłania, ale mimo wszystko jest tłustawe, także nawet się cieszę, że zdecydowałam się testować tą formę teraz, w tym okresie jesienno-zimowym, bo latem mogłoby to być niekomfortowe, dlatego że to jest takie właśnie bardziej bogate. A teraz to mi się będzie podobać. Widzicie, jest takie dosyć tłustawe. No bo pies akurat musiał się teraz rozszczekać. Buteleczki pozakręcałam, żeby tu niczego nie postrącać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja te wszystkie sera nakładam też pod oczy. Nie omijam tutaj jakoś szczególnie tej okolicy pod oczami. Słuchajcie, jako krem pod oczy ostatnio używam, bo pokończyłam swoje typowe kremy pod oczy i jakoś nie miałam pomysłu, co kupić następne. I zaczęłam używać tego właśnie kremu z Apigen Royal jako krem pod oczy i to mi się nawet fajnie sprawdza. On niestety kłóci się z niektórymi kosmetykami i się roluje, ale to głównie wieczorem mi się to zdarza. <laughs> Także nie wiem, chyba mi się kłóci z tym serum z kwasem traneksamowym z The Inkey List, który jeszcze czasem używam, bo mi się to wszystko potem kula. Ale i tak, i tak sprawdza się całkiem nieźle. Mówię, na razie nie miałam pomysłu na to, jaki kupić krem pod oczy, więc wykorzystuję to. I też się sprawdza. On jest taki dosyć lekki, ale jednocześnie jakiś taki delikatny film zostawia pod tym okiem. No mówię, sprawdza się, nie podrażnia skóry wokół oczu, ładnie ją nawilża, więc stwierdziłam, że czemu nie. I będę ten krem sobie zużywać pod oczy. On jest bogaty w peptydy, wiecie, w te wszystkie substancje antystarzeniowe, więc stwierdziłam, że może się nadać jako krem pod oczy, przecież to nie jest powiedziane, że pod oczy musi mieć jakiś specjalny krem. To zresztą wiele specjalistów się na ten temat wypowiada, że to nie musi być koniecznie krem dedykowany pod oczy. Chodzi o to, żeby to był krem, który jest niedrażniący, który ma jakieś składniki aktywne, który jest w miarę lekki, więc ten się u mnie sprawdza, więc go stosuję, mówię, pod oczy. Słuchajcie, jako krem na dzień i również na noc stosuję ten z Norel Depigmentation Cream, o którym też wspominałam. To jest duże opakowanie, bo to jest takie opakowanie gabinetowe, ale ten sam krem można kupić w słoiczku 50 ml. To jest Depigmentation Cream with Whitening Complex. Norel Dr. Wilszy. Słuchajcie, krem ma postać <laughs> kremową.
Ja nakładam tego niewiele. Przyjemna, kremowa postać. Ani nie mogę powiedzieć, że to jest jakieś szczególnie gęste, ani to też nie jest jakieś tam, wiecie, lejące. To jest taki lekki krem. On dosyć mocno pachnie, mówię, niestety. Zapach jest oczywiście ładny, taki kwiatowy, ale no jest ten zapach dosyć intensywny. Krem nakładam oczywiście na szyję, na dekolt. On jest taki dosyć śliski, widzicie, wydaje mi się, że go niewiele wzięłam, a jednak go tutaj mam co rozsmarowywać. On jest taki dosyć właśnie śliski, także to będzie raczej jeden z tych kremów bardzo wydajnych, bo jego powinno się chyba nakładać niewiele. Ja mam po prostu ciężką rękę do nakładania kosmetyków i zawsze wszystkiego nakładam za dużo. <laughs> Krem sprawdza się naprawdę bardzo fajnie, bo on się mimo wszystko dosyć ładnie wchłania. Tutaj nie było napisane, czy to jest krem przeznaczony na noc, czy na dzień, także podejrzewam, że jest taki bardziej uniwersalny i on naprawdę się bardzo szybko wchłania. Ja nie sądzę, żeby skóry tłuste miały z nim problem. Skóry suche czy mieszane to na pewno nie, ale nawet skóry tłuste nie sądzę, żeby miały z nim problem. Ewentualnie by go używały tylko na noc. Ale to nie jest jeden z tych ciężkich, tłustych kremów. On jest śliski podczas rozsmarowywania, ale on się naprawdę bardzo ładnie wchłania i on naprawdę bardzo ładnie nawilża. Oczywiście, czy ma ten działanie rozjaśniające, rozbielające, to będę Wam mogła powiedzieć dopiero gdzieś tam pod koniec sezonu, bo się na to nastawiam. Na razie tylko potrafię ocenić, czy kosmetyk się ładnie sprawdza, czy ładnie się wchłania, czy się przyjemnie nosi. Natomiast czy jest skuteczny, to dopiero za kilka miesięcy. No i słuchajcie, to jest ta podstawowa pielęgnacja. Teraz oczywiście filtry. No ja o filtrach przeciwsłonecznych wiedzieliście, że robię oddzielne filmy, także nic tutaj Wam nowego nie pokażę. W tej chwili uparłam się na tą Adermę, żeby już mieć ją z głowy, bo nie podoba mi się do końca ten filtr, przez to, że właśnie zostawia taki bardzo silny, biały nalot. No ale jakoś trzeba sobie radzić. Mówię, już mi niewiele tego kremu zostało, także go próbuję wykończyć. Nie wiem, w jakiej kolejności te filmy będę wrzucać, bo nagrałam już recenzję tego kremu z filtrem oddzielną, z taką demonstracją, także nie wiem, w jakiej kolejności będą te filmy wrzucone, także mam nadzieję, że już oglądaliście ten film albo że zajrzycie w przyszłości, bo mówię, pełna recenzja tego kremu jest lub będzie na kanale. Zapomniałam sobie tu przynieść lusterka i kremuję się do podglądu. <laughs> I teraz, żeby zniwelować ten biały nalot, nakładam trochę tego z Isdin. Isdin Photo Ultra 100 Color Unify. I wydaje mi się, że jest jednak jeszcze jedna, że jest jeszcze jedna wersja tego kremu bez tego Color Unify, bo to jest Active Unify Color. Ja nie wiedziałam, że to oznacza, że on jest barwiony, a to mi się wydaje, że to właśnie to oznacza i mówię, jest chyba jeszcze jedna forma tego kremu bez tego Unify. Widzicie, on jest taki dosyć ciemny. Ten kolor się sprawdza całkiem fajnie, bo on bardzo ładnie ujednolica kolor cery i ja jak stosuję ten filtr właśnie z Isdin, ja już potem nie nakładam podkładu żadnego, tylko nakładam korektor i przypudrowuję to wszystko. I dla mnie to jest wystarczające krycie, znaczy takie właśnie ujednolicenie koloru. Naprawdę bardzo ładnie wygląda na skórze, ale to tylko latem, dlatego że on już za chwilę to będzie dla mnie za ciemny po prostu. Bo ten kolor jest taki konkretny i to krycie, jakie on daje, też jest takie konkretne. Także za chwilę już on będzie dla mnie za ciemny i nie wiem, co będę miała z nim zrobić, bo nie wiem, czy mogę go trzymać do przyszłego roku, bo to jest trochę za długo. Także bardzo możliwe, że go nie zdążę po prostu zużyć. Nie jest to oczywiście taki trwały makijaż, jakbym normalnie nałożyła podkład. To mi się gdzieś tam w ciągu dnia ściera i delikatnie wyświeca, ale na taki użytek codzienny, wiecie, jak ja teraz no, nie chodzę jeszcze do pracy i tak dalej, to mi to zupełnie wystarcza. Także wygląda na twarzy bardzo ładnie, jednolicie. No ale niestety ten kolor jest, mówię, za ciemny. Słuchajcie, i tak wygląda cała pielęgnacja. Mówię, nie wiem, czy to sobie dobrze nałożyłam, jeszcze musiała się przyjrzeć w lusterku. <laughs> Tak wygląda cała moja pielęgnacja. Trwało to dosyć długo, no ale gadałam, więc normalnie mi to zajmuje zdecydowanie mniej niż 10 minut, może nawet około 5 minut, zależy ile się tutaj bawię z rozprowadzaniem tych filtrów. Tak naprawdę nakładanie filtrów przeważnie rano mi zajmuje najwięcej czasu, mówię, dlatego zależy mi na tym, żeby no, znaleźć taką formułę filtra, którą będę mogła szybko i sprawnie nałożyć, bo te wszystkie, które bielą albo te, które mają kolor, no one niestety wymagają trochę więcej pracy, no i zabierają więcej czasu, także mam nadzieję, że wreszcie znajdę ten idealny. Słuchajcie, no i tak wygląda cała moja ta poranna rutyna. Mam nadzieję, że się Wam ta część filmu podoba, także będzie oczywiście następna, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Cześć!
Dobry wieczór, witajcie w rutynie pielęgnacyjnej wieczornej. Jest godzina 15 po siódmej i jest tak już zupełnie ciemno, że tylko i wyłącznie przy lampach będę kręcić, więc nie wiem, jak to będzie dobrze widać, ale to chyba nie będzie jakiegoś tam większego problemu. Ja idę szybciutko sobie zmyć makijaż, pokażę Wam, czym zmyłam ten makijaż, no i będziemy nakładać, znaczy ja będę nakładać, a Wy oczywiście możecie mi towarzyszyć w nakładaniu pielęgnacji. Wracam z umytą twarzą. Demakijaż zrobiłam jak zwykle olejkiem z The Body Shop Chamomile Silky Cleansing Oil. To jest mój ulubiony produkt do demakijażu, do takiego pierwszego oczyszczania. Jedna, maksymalnie dwie pompki. Nakładam na suchą twarz i rozmazuję wszystko po twarzy, robiąc taką pandę. Oczywiście najpierw nakładam to na całą twarz, a dopiero na końcu na oczy. To wszystko zmywam ciepłą wodą. To, co mi zostanie na oczy, doprawiam, domywam wodą micelarną Eveline Cosmetics. Ten czarny jest rewelacyjny, bardzo go lubię. Nadal jeszcze jestem w połowie tej miniaturki, a 500 ml butla na mnie czeka. No i potem drugie mycie twarzy i w tej chwili dzisiaj akurat użyłam tego Apigen Royal, tej piany micelarnej, rewelacyjny produkt, bardzo mi się podoba. Także twarz jest oczyszczona i ta pianka jest na tyle fajna, że ona nie daje mi takiego uczucia ściągnięcia, że desperacyjnie po prostu potrzebuję coś natychmiast na tą skórę nałożyć. Jest to w miarę komfortowa. No teraz z reguły tyle nie czekam, wiadomo, teraz nakręcam film, przyszłam tutaj, rozstawiłam, także to chwila mija, ale normalnie myję i od razu nakładam pielęgnację, także ta twarz też nie ma okazji jakoś tam szczególnie wyschnąć. Słuchajcie, zaczynam od toniku i jako tonik ten The Inkey List PHA, czyli z kwasami PHA. Wiecie co, wcześniej używałam, to chyba w zeszłym roku było, ja nakładam kilka kropel na dłonie i w ten sposób na twarz, nie nakładam na wacik. Ja w zeszłym roku używam, tak mi się wydaje, że to było w zeszłym roku, używałam tego toniku z PHA z Bandi. Tam nie było zawartości procentowej podanej. Tutaj na samym opakowaniu chyba też nie jest, ale wydaje mi się, że na tym kartoniku coś tam było. Ale teraz nie pamiętam, ale jestem pewna, że jestem przekonana, że bo The Inkey List zawsze podaje procentowe zawartości, także myślę, że tam na stronie albo na pudełku było napisane. Także nie wiem, ile było w tym toniku Bandi i nie mam tego jak za bardzo porównać, ale wydaje mi się, że ten jest mocniejszy, bo kwasy PHA w ogóle są takie bardzo delikatne, dużo łagodniejsze niż kwas glikolowy, mlekowy, nawet migdałowy. Mówi się, że to są idealne kwasy właśnie do cer problematycznych, do cer takich wrażliwych. Natomiast wydaje mi się, że ten tonik jest mocniejszy od tego z Bandi, dlatego że ja tutaj czasami czuję takie miejscowe kłucia. Takie, to nie jest mrowienie ani pieczenie, tylko takie miejscowe kłucia. I zaczęłam to czuć po Kilka dni po tym, jak też zaczęłam stosować retinol, więc wiadomo, że moja skóra jest teraz bardziej wrażliwa właśnie przez to, że używam retinol, więc być może to dlatego, ale nie wiem, no nie jest to taki sobie tonik, który nie wiadomo co robi, bo rzeczywiście czuję, że nakładam jakieś tam kwasy. Słuchajcie, no i na pierwszy ogień idzie ten retinol, czy też retinal, który w tej chwili używam od Geek and Georges. W tamtym filmiku z haulem, powiedzmy, czy tam z planami pielęgnacyjnymi mówiłam Wam, że kupiłam dwa opakowania i obydwa przyszły takie rozlane pod spodem. Ja napisałam do nich maila. Słuchajcie, na maila mi odpowiedzieli praktycznie na następny dzień. Słuchajcie, ten krem w ogóle to jest taki żółty. Jest tak mocno, mocno żółty, nie wiem. Tutaj na podglądzie widzę ten kolor taki zmutowany, ale on jest naprawdę bardzo mocno żółty. Odpisali mi na tego maila dosłownie na drugi dzień z przeprosinami, wyjaśniając, że ten wyciek z opakowania wynika z różnicy ciśnień i różnicy temperatury podczas transportu i że to w żaden sposób nie narusza produktu, ani go nie deaktywuje, ani nic z tych rzeczy, także ten produkt jest nadal dobry do użycia, ale mimo wszystko wysyłają mi replacement po prostu gratis. I rzeczywiście dosłownie 2 czy 3 dni później dostałam kolejne dwa opakowania tego, wiecie, produktu, więc mam w tej chwili 4 butelki, także używam go dosyć obficie. Powiem Wam, że to jest bardzo fajne, takie delikatne mleczko, które się naprawdę bardzo fajnie w skórę wchłania, także nawet te tłuste skóry nie będą miały z tym problemu, bo no mówię, jest taki bezproblematyczny, szybko się wchłania, więc bardzo przyjemnie i no nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, przyjemnie się wchłania, o. Także ja sobie nie żałuję w tej chwili tego serum, no bo muszę zużyć te opakowania gdzieś tam do końca lutego. Jak widzicie, ja nakładam to blisko oczu, nie patyczkuję się tutaj za bardzo i też oczywiście przeciągam na szyję. Kolejny kosmetyk z tych nowości, o których Wam mówiłam w tamtym filmie, to jest Norel i to jest ten Regeneration GF, czyli to jest takie serum z tym Grow Factor i astaksantyna. To jest takie silne serum przeciwzmarszczkowe, tam było, pamiętam, napisane 60+. Słuchajcie, serum ma postać takiego delikatnego mleczka, bym powiedziała, znaczy nie delikatnego mleczka, delikatnego kremu, o tak. Bardzo przyjemna konsystencja, pachnie, jest to produkt zdecydowanie perfumowany, niestety. Zapach jest bardzo ładny, kwiatowy. Nie jest jakiś tam wybitnie intensywny, no ale jest. Słuchajcie, ja na razie nie potrafię powiedzieć, Jakie działanie ma to serum? Oprócz tego, że bardzo ładnie nawilża. Rzeczywiście jak nakładam, bo nie nakładam tego serum codziennie, ale za każdym razem jak go nałożę, to rano widzę, że moja skóra jest po prostu bardzo ładnie nawilżona. I wydaje mi się, że te kosmetyki, które są przeznaczone do takich bardzo, bardzo dojrzałych skór, na przykład takich 60+, to one przede wszystkim mają dać takiego kopa właśnie nawilżenia i odżywienia skóry. Bo te wszystkie składniki aktywne, czy to astaksantyna, czy jakikolwiek growth factor, czy jakiekolwiek peptydy, to oczywiście działanie tych składników widać dopiero po jakimś tam czasie, po 3 miesiącach, po 5 miesiącach i tak dalej. Natomiast takie doraźne działanie, to natychmiastowo widoczne działanie, to będzie przede wszystkim takie nawilżenie i napompowanie skóry i to rzeczywiście to serum robi. Ja to serum również nakładam na całą twarz i również pod oczy. Muszę Wam powiedzieć, że w te dni, kiedy nie nakładam tego serum na całą twarz, to stosuję go jako krem pod oczy i też w tej roli się bardzo fajnie sprawdza. Wtedy nakładam go, wiecie, w takich 2 czy 3 warstwach, bo ono się ładnie wchłania i rzeczywiście bardzo ładnie tą skórę nawilża. Także nawet jeżeli nie jako serum na całą twarz, bo na przykład może jest za drogie, a może za bogate dla skór tłustych, nie wiem, to bardzo fajnie moim zdaniem się będzie sprawdzać jako właśnie krem pod oczy. W ogóle ostatnio dochodzę do wniosku, że czasami warto troszeczkę pokombinować i jako krem pod oczy używać jakiegoś innego kosmetyku, tak jak na przykład to serum, które jest napakowane takimi składnikami przeciwstarzeniowymi i tak dalej, odbudowującymi skórę. Być może stosowane na całą skórę twarzy nie będzie, to działanie nie będzie takie widoczne, jeżeli na przykład, no nie wiem, tak jak w moim przypadku mam 44 lata, moja skóra oczywiście jest dojrzała, ale nie widzę na niej jeszcze jakiegoś takiego zwiotczenia czy zmarszczek i tak dalej, więc u mnie takie serum, oprócz takiej działalności prewencyjnej, nie będzie miało takiego widocznego działania, wiecie, o co mi chodzi. Natomiast tutaj w okolicach oczu, no to już zupełnie jest inna historia, bo tutaj ta skóra jest rzeczywiście bardzo cienka, wiotka i to na powiekach i pod oczami i kurze łapki i tak dalej, więc tutaj działanie tego serum moim zdaniem będzie u mnie bardziej widoczne. Także ja w tej chwili widzę, jak zastosuję go ja właśnie jako krem, to widzę po prostu to działanie takie bardzo fajnie regeneracyjne i silnie nawilżające. No i właśnie jeśli chodzi o krem pod oczy, to jak już nałożyłam jedno i drugie serum, to nałożę jeszcze krem i znowu to będzie ten Apigen Royal. To jest krem oczywiście do całej twarzy, krem, jak to się nazywa, krem regenerujący, nawilżający, który mi do całej twarzy nie do końca pasuje, dlatego że on zostawia taki film, który ja nie do końca lubię. Natomiast tak jak mówiłam w poprzednich filmach, bardzo fajnie mi się sprawdza jako krem pod oczy. Wówczas tutaj ten film jest u mnie jak najbardziej pożądany i to nawilżenie też jest wystarczające. Także czy to na dzień, czy na noc, mówię, stosuję albo właśnie ten krem jako krem pod oczy, albo to serum z Norela również jako krem pod oczy.
W zależności jak mi tam konsystencja akurat pasuje i nie wiem, w zależności od humoru. Jeden i drugi sprawdza się bardzo dobrze. Ten jest, ponieważ jest to krem, a nie serum, więc jest bardziej bogaty, więc on jak gdyby jest bardziej treściwy i też ten film, który zostawia po sobie, jest bardziej widoczny, znaczy niewidoczny, tylko odczuwalny. Natomiast to serum z Norela, ono się jak gdyby szybciej wchłania i nie zostawia takiego filmu, ale też bardzo ładnie tą skórę nawilża. Teraz czuję, że pod tymi oczami to już mam naprawdę bardzo dużo. Słuchajcie, no i krem. Znowu ten sam, który używałam rano. Tak jak mówiłam, no nie używam tych wszystkich kosmetyków codziennie w takich samych kombinacjach, natomiast w tym dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać przede wszystkim te nowości, o których mówiłam w tamtym filmie właśnie z planami pielęgnacyjnymi. W związku z tym znowu nałożę ten krem, ale tym razem, ponieważ jest to moja pielęgnacja wieczorna i ja chcę, żeby ta skóra była taka, wiecie, bardziej nakremowana, bardziej nawet tłusta i nie zależy mi wcale na tym, żeby mi się to jakoś tam szczególnie szybko wchłaniało, więc ja sobie ten krem wzbogacę olejkiem. Ja mam tutaj taki olejek, serum olejowe z tej firmy Q&A, to jest Superfood Facial Oil. Słuchajcie, ten olejek jest naprawdę fajny, bo on, nakładam krem, do tego dołożę olejek. Ten olejek jest naprawdę ma bardzo fajny skład, dlatego że tutaj jest zestawienie, nie wiem ilu, chyba tam z 10 czy 12 różnych olei. Natomiast ten olejek jest bardzo lekki. Taki, no wiecie, oleje też mają różne konsystencje i ten jest raczej z tych właśnie lekkich i dosyć szybko się wchłaniających. Co ma oczywiście swoje plusy i minusy. Ja na przykład wiem, że jak zużyję to opakowanie, to już do tego olejku nie wrócę, bo ja z kolei wolę takie olejki bardziej gęste, bardziej treściwe, no. A ten jest dla mnie taki troszkę za lekki. Ale myślę, że na przykład dla skór bardziej tam przetłuszczających się czy mieszanych, albo dla osób, które nie lubią takiej oleistości na skórze twarzy, to ten olejek może Wam się spodobać, bo właśnie jest taki lekki. No i teraz, kiedy ja ten krem wzbogaciłam sobie tym olejkiem, to już on jest zupełnie inny, bo jest taki bardziej treściwy i też on się tak szybko nie wchłania, bo ten krem jest raczej taki z tych szybko wchłaniających się. On nie zostawia ani tłustej warstwy na skórze, ani jakiejś takiej tłustej czy lepkiej warstwy. On się bardzo ładnie wchłania, ale w momencie, kiedy dodam do niego olejku, no to robi się taki bardziej oczywiście treściwy. Także tak to wygląda, skóra się świeci jak lampa. I to by było na tyle, słuchajcie, wcale ta pielęgnacja, jak widzicie, nie jest tam szczególnie rozbudowana. Ja oczywiście jak mam ochotę, czas i czuję, że moja skóra jest taka nie bardzo, to wówczas dokładam nawet jeszcze więcej Więcej kosmetyków, pomiędzy jednym a drugim na przykład spryskuję sobie twarz hydrolatem, żeby skórę nawilżyć i wtedy jeszcze na przykład nałożyć kolejną warstwę kosmetyku, bo jak skóra jest mokra, to wtedy wszystko się w nią lepiej wchłania. Natomiast dzisiaj mówię, ta pielęgnacja taka standardowa, moim zdaniem dosyć uproszczona, głównie z udziałem tych nowości, o których Wam wspominałam w tym filmie z planami pielęgnacyjnymi. Tak patrzę w ten koszyk tutaj, czy o niczym nie zapomniałam, ale oczywiście jest tutaj dużo więcej kosmetyków, natomiast mówię, ja co wieczór stosuję troszeczkę inną kombinację, a dzisiaj pokazałam Wam tylko te nowości. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, czy chcecie częściej, żebym nagrywała takie filmiki pielęgnacyjne od razu z demonstracją, nie wiem, z nakładaniem, na przykład jak wyglądają te inne schematy, inne kosmetyki, czy chcecie od czasu do czasu taki film zobaczyć, dajcie znać, a ja Wam tymczasem już serdecznie dziękuję za oglądanie tego przydługiego filmu. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do zostawienia kciuka w górę, komentarza. Jeżeli macie jakieś pytania, to się nie krępujcie, walcie <laughs> jak w dym. A tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!